No dobra, dobra, to pokazuj.
Ale wiesz, że ja z tym sen nie dam rady, co nie? Ta postać nie jest aż tak dobra, chociaż czekaj, jak to się Anivia nazywa, to? To jest typowo pod środek. Ta, 3% graczy ją bierze przeważnie. Nie no, bo ci fajny, co nie do muzyczki, ale...
O, ja mam ten monitor. Sobie teraz...
A weź mnie nie denerwuj. <laughs> Jakbym miał porównać mój monitor do samochodów, co nie?
No.
To jest taki standardowy Passat.
Mhm.
Maksimum. Taki z niższej półki.
Nie jest...
Ile to ma? Ile to jest czarowie? 23.
23. Ja nie chciałem za dużego.
Chyba coś podobnego. Tylko czera.
Bardzo mi się dobrze gra, wszystko widzę i...
Ech, kup sobie monitor jak mój znajomy. Zakrzywiony, on ma prawie... No... Jakbyś czekaj, miał długość ręki może, co nie?
Bez sensu.
Kurwa. Nie, taki zakrzywiony, taki wiesz, na całe biurko prawie wyjebany.
Nie, w pierwszym mój ziomek. O, taki aż.
No.
No już jest.
Rozumiesz, jak masz płaski monitor, to on wygląda jak prawie kineskopowy, co nie przez to.
No. To jest 3000 na pewno.
Bo ma jeszcze taką dupkę fajną.
<laughs> Ten, z 3000 na pewno musiał dać.
Ale nie, na tym się niewygodnie gra. Na tych zakrzywionych to powiem ci średnio bym powiedział.
No to jest tylko bajer, nie?
I co jest? To gościu jest zablokowany.
Co?
No patrz, jest tam napisane zablokowane. Na środku gościu. W przeciwnej drużynie. Czy tylko ja tak mam?
No nie, bo sobie możesz go zrobić, zablokować, tak jakby.
A, ta, dobra, ty już kliknąłeś tę informację o masterii, wiesz?
No. Sexy masochista.
O kurwa, mają szczęściarza w drużynie, to mają przejebane.
Szczęściarz.
A.
A my mamy grubego Tora. <laughs>
Fiore.
Bo to dosłownie wygląda jak gość z God of War'a, co nie?
I no, mamy ptoka.
Mhm. No sowa sobie wybrał.
Tego, co jeszcze wtedy moi znajomi mówili o Lukaszero, co nie, to że zmienili mniej więcej w tym samym terminie, co nie jego wygląd.
Aha. Ptok. Co za ptok?
Jestem aniołem stróżem.
Mhm. Ciekawe, jak będziesz aniołował, stróżował, kurwa.
No, latam, więc wystarczy.
Ja latam, kurwa.
<laughs>
Ja latam. Latam, gadam, pełen serwis, kurwa.
Latać każdy może, trochę lepiej, trochę gorzej. <laughs>
Ty, u nas Thor będzie na dżungli, o kurwa.
Gosica? Gosica? Udyr. To jakaś chyba dziewczyna. Gosica. 27. Dobrze, że nie Łasica.
Sika.
Cika.
U nich będzie mocny Ryda Myte. Zwiastun nocy. A ja trafię pewnie na Miss Fortune. Albo na Sylasa. Kiwie.
No, załaduje to się do jutra?
Nie.
To jest właśnie.
Nie no, oni już rozgrywają mecz. Ich drużyna, a my czekamy.
Aha, no rozumiem.
<laughs> Włączysz, a tam...
Dajmy im fory.
Tak.
Włączysz, a tam już połowy nie będzie, nie?
Nie no, u nich teoretycznie jest dwóch nowych graczy, co nie? Jeden na srebrze i dwóch na goldzie. U nas wszyscy mają podobny poziom oprócz Wistiego, który ma niższy.
A, bo ja już też mam srebrny. O kurde.
No.
O kurde, no da, bo wczoraj wbiłem. O kurde. Szacun na dzielni.
Prestiż. <laughs>
Uuu. Uuu. I to taki łańcuch se założę i like the boss. Podzielni. No co się stało? No o!
O.
Już.
Przestałeś narzekać?
<clears throat>
Chyba ty.
Z łuku nie mierzysz prosto w cel.
Dobra. Sayonara, baby.
Strzelasz tam, gdzie twój cel się znajdzie. To jest wizja.
Nara.
Nara. Niu, niu, niu.
Lecę sobie.
Lecę, bo chcę.
Lecę, bo chcę. <laughs>
Bo życie nie jest złe.
Ale moje...
Witaj w Summoner's Rift.
Ale mój ptak napierdala skrzydłami. Fru, fru.
Jakiś taki mały.
Zobaczmy, jak blisko zdołają podejść.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Jakiś taki malutki ten ptoszek.
Idziemy mu pomóc? Może mu pomóc, co?
Ty, on nie ma młota?
No idźcie, idźcie.
A będzie rękoma bił?
Ty, to jakiś barbarzyńca bardziej.
No jak prawdziwy Thor przecież.
To jest
To
Żwawo!
podoba Tora.
typowy tor i z pięści. Typowy tor to z młota napierdala.
Ta.
Pojawiły się stwory.
Co ty kurwa? Gdzie ty się wychowałeś?
W gnieździe.
W gnieździe.
No ja w Asgardzie.
O, z tą muzyką.
Łuk jest formą mojej woli.
Nic dziwnego, że skończyłeś tutaj na dnie.
Ja jestem nim. On jest mną.
<laughs>
No niestety nie chcieli mnie w Asgardzie.
Ale będę gościa wkurzył, tam widzę. Trafiłem na Sylasa, jak się zgadzało.
No taki słaby to on nie jest, kurde.
Nie, napierdala.
Ten Tor?
No.
O, no widzisz, nie doceniałeś Tora.
Avaroso, prowadź mnie.
Nigdy nie powiedziałem, że tego nie doceniam. To ty sobie coś takiego wmawiasz nagle.
A, my mamy Miss Fortune.
Oh shit. Jezu, ten się będzie do mnie przyciągał, tak? No nie wiem, będzie ciekawy. A jak mu jebnę ścianę?
Freljord zostanie zjednoczony.
To się nie przyciągnie, co nie? <laughs> Ej, no dobra, ale przyspieszenie umiejętności mogłoby być trochę szybsze.
Przemieszczaj się szybko i zajmij dobrą pozycję, a wygrasz bitwę przed rozlewem krwi.
Dobrze.
Dobrze.
Nie. No i po co on tak robił?
Czy wszyscy z południa to takie mięczaki? Moje plemię przyniesie pokój północy.
Widzę, że dobrze się bawicie.
No, my świetnie.
Południowcy powinni się nas bać.
Ura! Wygrywamy.
No ja też się z gościem świetnie bawię. <laughs>
We Freljordzie zapanuje pokój.
Gdzie ty kurwa idziesz?
Dopilnuję tego.
Oh shit. Kurwa, no nie wiem.
Udało ci się zabić wroga.
Ha!
No i git.
Swak! Widziałam dzieci radzące sobie lepiej od ciebie.
Gościu musiał być chyba trochę zdziwiony.
<laughs> No.
Liczy się każda strzała!
Wszyscy jesteśmy krewnymi. Krew z krwi.
Mówicie, że dobrze wam idzie, tak?
Nie przychodź.
Co?
Pokażę im potęgę zrodzonych z lodu. Strzały!
Przeciwnik pokonany.
W dniu zjednoczenia naszych plemion zadrży cały świat.
Dobra, ja się cofnę, bo oni tutaj próbują mnie łoptocyć.
Mhm.
Uważają, że jestem chłodna. Widziałam rzeczy, o których nie śniło się południowcom.
Dobra, muszę się w ogóle wycofać.
Urodziłam się w biedzie, tak jak wszyscy Freljordczycy.
Przeciwnik pokonany.
Udało się mi go zabić w końcu.
<laughs>
Razem jesteśmy silni.
Wiesz, jak on do mnie podejdzie, to ja mam 100% śmierć.
Razem jesteśmy Awarasanami.
Ja go biję i biję, co nie? Zostaję mu kratką, on do mnie podchodzi, ja mam pełne życie, on mi pyk, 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 nie mam większości, co nie?
No to po co taką postać żeś miał?
Nie wiem, to spróbować nim kurwa trochę pograć. Zajebiste taki zawsze fajny.
Chwała Voliberowi, tysiąckroć przebitemu
Uciekaj, Swisty, uciekaj, uciekaj.
No, chciał mnie zgankować.
niedźwiedziowi. Obdarz mój lud wytrzymałością dziczy, z której pochodzisz, i furią burzy, którą władasz.
O nie. No nie, no serio? Jeszcze ten tu przyszedł.
Sojusznik pokonany.
Ja pierdolę.
Razem! Nie myl łaski ze słabością.
Jeszcze gościu mi murek przeskoczył, to jest najlepsze.
A no.
Ja pierdolę, ten tor też jest niezły.
Seryjny zabójca.
Mój lud zasłużył chłód i trudne życie. Nauczę ich, czym jest.
Ty, u nas zaraz tor zginie na botku. Dobrze.
Koniec serii.
Pięknie.
Egzekucja.
Pięknie.
Szybciej niż moje strzały? Wątpię.
Czy ten tor zginął na serio na botku?
Tak.
Ja pierdolę, nie.
Zjednoczymy Freljord.
Seryjny zabójca.
Z kim my musimy pracować, co nie?
No ze mną.
Przeciwnik pokonany.
Pięknie. A! Zapomniałem, że botków nie ma. Aha.
Dzisiaj ważą się losy naszego ludu.
Ja pierdolę.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze.
No, kit, kit.
Ja pierdolę, ja mogę mu ścianę
Dobra.
Jestem wojmatką.
jebnąć i to tyle.
Niewielu składałem przysięgi, wielu składało je mnie.
Która nic nie robi. To ja sam mogę jebać jak chcę, tak? Ale ona mi cały czas zżera manę i nie zauważyłem i mi zżarła połowę many, ty. No nie. Nie, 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 nie.
Pustoszenie.
Niczyj los nie jest spisany, chyba że przez nas samych.
Przeciwnik pokonany.
Nie, gościu chyba nie ogarnia tą postacią.
Którą?
Tym rycerzem, kurde.
A.
No.
A, 4. O, co on nawet botka nie zabił, XD. Dajcie mu trochę botków zabić może, co?
<laughs>
Chociaż jednego. To ja więcej kotkiem, kurwa, narobiłem.
Ogniolubni i zrodzeni z lodu, duchowi wędrowcy i zrodzeni z ognia. Wszyscy Freljordczycy to moja rodzina.
No, u nas tor trochę sobie rady nie daje, wiesz?
Nie.
Tak, dobrze.
No. A, pierdziele, ten przyszedł teraz do mnie.
Bogowie i duchy nas prowadzą, ale nasze życia należą do nas samych.
Nie no, ja nie mam many.
No, ja też nie mam, no.
Spierdalam.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
A dziękuję za darmowego killa. <laughs> Przyszedł, zginął i to tyle, co nie?
Szukaj pokoju, ale nieś narzędzia wojny.
Aj, uciekł mi z tego, to jest najgorzej.
Seryjny zabójca.
Pokój wymaga pewnej
Ej, idealnie. <laughs> Nie, zajebista ta postać jest, szczególnie, że ona jest taka bardzo na dalekie, co nie?
Nie.
Tylko podstawowymi atakami mało bije.
<laughs>
<laughs> Ja żadnego botka nie mogę porządnie zabić. Ty.
Przeciwnik pokonany.
Lód nie jest bólem, jest poddaniem się.
On ma 59 botków, ja 27, co nie?
Nie do powstrzymania.
Potrzebowałam tylko jednego strzału.
Niepotrzebnie tak zaczęła dziwnie uciekać.
Tak.
Rzucasz wyzwanie córze lodu? Uderzaj szybko!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Dominacja.
Gdzie on się schował?
Nikt nie ucieknie przed moim łukiem.
A ja mogę detonować to wcześniej. XD. Nie wiedziałem.
Ostrzegam cię.
<laughs> Ty, to zmienia sytuację, kurde. No to gościu masz przejebane.
Musimy przejść naprzód.
No to masz gościu przejebane. Myślałem, że to może wybuchać dopiero na końcu.
A.
Ja, <laughs> no. Warto czytać, co robią umiejętności czasami.
Koniec serii.
Walka godna Freljordu.
Jezu, Thor prawie zginął, bo się wpierdzielił w niego, co nie? Ech.
Nie pragnę tronu Avarosy.
Aj, moje strzały go nie dosięgły. Kurde, jak na razie to jesteśmy nie do powstrzymania.
No.
Dobrze.
Gdy mówię Avarosa, słyszę moje marzenia.
Kurde, widziałeś, jak ten nie trafiło?
Tak.
Nikt nie ucieknie mi z oczu.
Twoja drużyna zniszczyła
Pochodzę z Freljordu.
No, git.
Rodzina, plemię są wszystkim.
O, idzie za nami, typu.
Jestem córka Weny.
O, z tym sobie nie dam rady.
Koniec.
Ja spierdalam.
<laughs>
Przeciwnik pokonany.
Ale nie spierdolę.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Trzymam łuk z prawdziwego lodu. Trzymam swe serce.
Ej, on jednego botka zabił. Wiecie?
Dobrze dla niego.
Pustoszenie.
Dwa.
<clears throat>
Dwa botki zabił. Siedem śmierci, nie?
Mierz tam, gdzie będzie cel.
O nie.
Siedem razy go dowaliłem.
Ej.
Przeciwnik pokonany.
Nie dopuszczę do podziałów wśród Jesteśmy jednotą.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Udało ci się zabić wroga.
Twoja śmierć była jedynym możliwym rezultatem starcia z córą lodu.
Zabrał cię w ten swój wymiar.
Tam.
O kurde.
Tak, chciałem pójść pod wieżę naszą, żeby od razu <laughs> napierdoliła.
Sojusznik pokonany.
<laughs>
Marzę o narodzie dla mego ludu.
Nie no dobrze tam wam idzie 10 zabójstw, no.
No ale trafiliśmy tutaj na przeciwko nam debili.
Lekko ujmując.
A ja na gościa, który chyba nie ogarnia, co moja postać robi. Bo on teoretycznie dużo bije, ale nie może sobie poradzić z dystansowcem. <laughs>
Czym jest dobroć, jeśli nie trudem bycia
O kurde. O. Aj, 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 por favor.
Zostałeś pokonany.
Oj, oj. Przeszedł do was. O kurwa, tam jest trzech.
Wróg sieje spustoszenie.
Czterech.
Czterech, no.
Dobra, to ja zostanę przy swojej wieży.
No idą teraz na mida.
Zniszczono twoją wieżę.
Nie wiem, pójdę tam naokoło, co?
Przeciwnik pokonany.
Urodziłam się w biedzie, tak jak wszyscy Freljordczycy.
O kurwa, on jest tu w krzakach.
O proszę.
A zablokował mu.
Uciekaj.
Wychowano mnie
Pięknie.
Nie ma.
córą Lodu.
Nikt mnie nie będzie zabijał na moim terenie. <laughs> Dobra, teraz ja idę poszukać jednego przedmiotu, bo kurwa znaleźć nie mogę. Ucisk Serafina.
Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy.
Ciepło krwisty.
Ty, no nie ma takiego nawet, no.
Został seryjnym zabójcą.
Kurde.
What the fuck?
Przeciwnik pokonany.
Dobrze, Swisty.
Uf.
Lutuj gościa w klatę piersiową.
O.
Oj, oj, oj.
Pomóżcie! Nikt mi nie pomoże, jak zwykle.
Sojusznik pokonany.
Razem jesteśmy silni. Razem jesteśmy Avarosanami.
Jak tam miał ci pomóc?
Wszyscy.
<laughs> Jak jeden mąż.
Dokładnie. Jak ja krzyczę, to znaczy, że coś się dzieje źle.
<laughs>
To nie chwałę bogini Avarosy próbuję odzyskać wieczną
Przeciwnik pokonany.
Ale ładnie ją zablokowałem ogólnie. <laughs>
Ale tego jednego typa trzeba rozwalić, bo jest niebezpieczny.
Tego... Tyrnadmedę?
Dwa Edra.
Los nie ciebie wybrał.
Oh shit.
Koniec serii.
O cholera.
Dobrze go tam.
O nie! Co za gościu miał skok, co nie? Dobra, Swisty.
Przeciwnik pokonany.
Pierdalaj.
Okej. Zostawił mnie z nimi, kurwa.
O nie, jestem słaby, to zostaje.
<laughs>
Żwawo.
Kurde. Czemu oni przez to przechodzą, ja się pytam.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Freljord zostanie zjednoczony.
Seryjny zabójca. Przeciwnik pokonany.
Jak co, nie mogę usunąć tej ściany.
<laughs>
No nie gadaj.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No. Albo nam pomogę, albo mocno zjebie.
Pustoszenie.
Pamiętaj.
No.
Dwa trupy.
Może być to niezły troll.
Szukaj pokoju, ale nieś narzędzia wojny.
Ech, nie ma przejścia, kurwa, botki się zajebały. <laughs> Nie wiem, może na smoka pójdziemy, czy nie?
To dawajcie, zaraz tylko tą wieżę. Dobra, poddali się.
Aha, się poddali. Ty, dobrze nam poszło w tym meczu, o dziwo. 30 przyszedł od razu nam idzie.
Zwycięstwo!
Ha, piękne to było.
Ty, ale ja nie mogę znaleźć tego ucisku Serafina. Uścisku, kurwa.
Ucisku, <laughs> sam jesteś jak ucisk.
Ty, ale nie, no na serio, ja pisałem nawet tą drugą, co nie? Ten i nie mogłem tego kurwa znaleźć, nawet po wyglądzie, what the fuck.
Dobra, pyk. Pyk, pyk, pyk. Oh yeah. No, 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 no.
No.